Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co tworzę. Wypożyczam, kupuję lub publikuję. W zasadzie mieszankę tych wszystkich elementów. Mamy kolejny odcinek przeczytany z biblioteki, tym razem książka Star Wars Wielka Republika na ratunek Valo autorstwa Daniela Jose Oldera. Książka wydana w miękkiej oprawie, wydawnictwo Elosiejuk. Jak zawsze, znaczy jak zazwyczaj w ostatnim czasie, gdyż to jest oficjalny dystrybutor czy wydawca książek ze świata Gwiezdnych Wojen na polskim rynku. Książkę tę wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w filii na osiedlu Słonecznym w Bielsku-Białej przy ulicy Reja. Mają praktycznie tam całą serię książek z Wielkiej Republiki, dzięki którym można być w miarę na bieżąco odnośnie tego, co się dzieje po prostu. Czytałem już Światło Jedi, Próbę Odwagi, Na ratunek Valo i Burzę Nadciąga. I zostało mi tylko do przeczytania W ciemność, który mam zarezerwowany, bo ktoś inny wypożyczył przede mną. O czym jest ta książka? Ta książka, można powiedzieć, jest tego rodzaju spin-offem, czy uzupełnieniem wydarzeń dziejących się w czasie książki Nadciąga Burza, czy Burza Nadciąga. W tamtej książce mieliśmy historię taką, że miał być na planecie Valo wielki festiwal Republiki, w którym to kanclerz mieli świętować ogólnie powstanie czy uruchomienie latarni Gwiezdny Blask, miało być święto, miało być to informacja o tym, że pokonali Nihilów i miało być generalnie wielkie, wielkie święto. Nihilowie wykorzystali ten moment, by dokonać ataku. No i tamta książka generalnie opisuje te wydarzenia z perspektywy, nazwijmy to, głównych graczy. Mistrza Jedi, kanclerz Soh i tak dalej. Czyli tych najważniejszych postaci. Natomiast ta książka koncentruje się na, powiedzmy, młodszych osobach. Przede wszystkim, jako że to jest książka przeznaczona dla młodszego czytelnika, to mamy tutaj główną postacią, jest to Padawan Ram. On jest zafascynowany maszynami i generalnie najchętniej by majsterkował po prostu. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć sobie pod względem technicznym, że to jest duża czcionka, książka lekka, krótka i przyjemna. Parę grafik na koniec. No i ogólnie rzecz biorąc, on trafia w same to zamieszanie na Valo i cały problem polega na tym, że Nihilowie odcięli komunikację. Więc głównym zadaniem, czy główną misją naszego bohatera jest dostać się do wieży transmisyjnej i odblokować ten sygnał, żeby można było ściągnąć posiłki z Republiki, przede wszystkim z latarni Gwiezdny Blask. I w zasadzie na tym to się opiera. I czy ta książka była dobra? Moim zdaniem była średnia. Podstawowym problemem było to, że jest duża zależność od tej burzy nadciąga. Bez tego tak średnio byśmy wiedzieli, co w ogóle się dzieje i dlaczego.
Bohaterowie są sympatyczni oczywiście. Czy komu ja mogę polecić tą książkę? Komuś, kto czyta całość Wielkiej Republiki, bo sam klimat uważam za fantastyczny. Sam okres, któremu poświęcona jest ta seria, jest super. Aczkolwiek w moim odczuciu ta książka nie jest aż tak dobra, jak być powinna. Jeżeli chcecie się przekonać na własne oczy, samemu to przeczytać, zachęcam do odwiedzenia biblioteki, szczególnie w przypadku Gwiezdnych Wojen filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Tam, tak jak powiedziałem wcześniej, mają całość tej serii Wielkiej Republiki i także troszeczkę innych książek i komiksów z Gwiezdnych Wojen. To by było na tyle. Napiszcie mi w komentarzach proszę, jaka jest wasza opinia o tej książce, czy ją już czytaliście, czy jeszcze nie. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.